W imieniu obywateli aresztuję cię! E? Za co? Za śmiecenie! Nie śmiecę, tylko wrzucam śmieci do kubła! Śmiecisz do mojego kubła! Wiedziałem, że podrzucasz mi swoje śmieci. Od tygodnia tu czyham, ale wreszcie cię złapałem! Zaraz. Cały tydzień tu zmarnowałeś? Co robię na emeryturze to moja sprawa, a teraz precz od kubła jest mój! Pusty jest! Powietrze do ciebie nie należy! Właśnie, że tak! Nie można mieć niczego! okrywa, od czego jest moja i ma być zamknięta! Mm. U o, to wypiranie piersi ma mnie niby przestraszyć? Nie śmiej się! Nie dźgaj mnie! Będę dźgał, kogo zechcę! Policjant powiedział, że mam to nosić przez sześć tygodni i nie mogę wyjść z domu, bo się włączy alarm i wyślą mnie do więzienia. A to wszystko jego wina! Tata, wytłumacz to jeszcze raz, ale bez dziur w zdaniach. Bardzo bym chciał, ale jestem zajęty. Obmyślaniem zemsty! Hmm, chyba już wiem, co się dzieje. Chłopcy, chcę, żebyście się zakradli do domu Robinsona. Wykręcimy mu numer, który pamiętam ze szkoły. Ze szkoły? Dobra, z przedszkola. Róbcie to, co mówię. Ej, poszła sobie? Tak, tylko wolna. Dobra, zaczynamy. Najpierw musimy znaleźć masło. Rany, dlaczego starsi ludzie tak lubią puszki? Puszkowana pizza, jogurt w puszce, nawet woda. Znajdź masło w puszce i koniec sprawy. Wiesz co, nie do końca jestem pewien, że dobrze robimy. Trzeba robić co kazał pan tata. Musimy wszystko tutaj wysmarować masłem. Hmm. Słuchaj, nie przeginajmy. Wybierzmy jedną rzecz i ją wysmarujmy. Margaret skończyła się pasta w puszce. Teraz jak myślę, nie trzeba było wybierać podłogi. Czuję się winny! Sprowadziliśmy uroczego starszego pana do roli ślizgającej się kiełbaski! Trzeba to jakoś naprawić. Pomżemy panu Robinsonowi wyrównać rachunki z tatą. Zrobiliśmy to, ponieważ nie chcieliśmy utracić bezwarunkowej miłości naszego ojca. W normalnych okolicznościach byłbym tak wściekły, że nerki by mi eksplodowały. Ale dzisiaj wam wybaczę. Super, bo tak się zryczałem, że prawie cała woda ze mnie wyleciała. Jeszcze nie skończyłem. Wybaczę wam, jeśli najpierw coś dla mnie zrobicie. O zaraz to nie jest woda. Zlazłem do wanny z stopionym serem. No 20 lat o tym marzyłem. Hmm. Się winny. Zdradziliśmy własnego ojca. No nie wiem, wyglądam na zadowolonego. Co? Nie! Ach, bo jednak nie! Robinson ukradł mój ser! Na pewno to zrobił, kiedy brałem kąpiel, ale jak zmylił bransoletę! Dobra chłopcy, plan jest taki. Łapcie stopę! Trzymaj łapy z dala od mojego sera! Bo ci zapas słuchę przednią szybem w samochodzie! Mm. Szuwa mi się! Sam nie utrzymam jego tłustej stopy! Zróbcie! za Zróbcie! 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 Zasadniczo wszystkiego, a może pan powtórzyć pytanie? Jak znów wejdzie pan z domu, po 15 minutach znajdzie się pan w więzieniu. Pilnujcie ojca, dzieciaki! Spokojnie, panie policjancie, to się już więcej nie powtórzy. Oni już są kwita, więc pan Robinson nie będzie szukał zemsty. Moje już prawie.